Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie powiem Wam o nowym mikrofonie Sony ECM-M1 oraz powiem Wam, jakie ustawienia i w jaki sposób możemy zmienić w pozostałych mikrofonach, które już omówiłem. ECM-M1 to nowy mikrofon w line-upie Sony mikrofonów z interfejsem MI i jest on skierowany głównie do twórców treści i vlogerów, natomiast już tych bardziej zaawansowanych i więcej powiem o tym za chwilę. Mamy tutaj 4 kapsuły wbudowane, tak samo jak w przypadku ECM-B10, natomiast w tym przypadku te kapsuły są rozmiejscowione w inny sposób. Dzięki temu mamy 8 różnych możliwości, jeśli chodzi o kierunkowość tego mikrofonu, w porównaniu do tylko 3 w ECM-B10. Pierwszą z możliwości, jaką tu mamy, jest charakterystyka superkierunkowa, który nagrywa dźwięk na wprost mikrofonu, natomiast tłumi dźwięki z boku i z tyłu mikrofonu.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z boku i jest on ustawiony w tryb superkierunkowy. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym. Drugie ustawienie, jakie tu mamy, to charakterystyka jednokierunkowa, która zbiera dźwięk z przodu mikrofonu, jednak trochę w szerszym polu, więc będziemy tutaj nagrywać dźwięk z przodu mikrofonu w szerszym polu, a dźwięk z tyłu i z boku mikrofonu będzie tłumiony.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie jednokierunkowym. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z boku i jest on ustawiony w trybie jednokierunkowym.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie jednokierunkowym. Kolejny wybór to charakterystyka wielokierunkowa, gdzie dźwięk będzie nagrywany dookoła mikrofonu.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie wielokierunkowym. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z boku i jest on ustawiony w trybie wielokierunkowym. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie wielokierunkowym.
Mamy też opcję superkierunkowy tył, gdzie mikrofon będzie nagrywał z tyłu mikrofonu, natomiast dźwięki z przodu mikrofonu i z boków mikrofonu będą tłumione.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowy tył. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z boku i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym tył. To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w tryb superkierunkowy tył.
Kolejnym ustawieniem jest superkierunkowa przód i tył i co nazwa wskazuje, będzie tu nagrywany dźwięk z przodu i z tyłu mikrofonu, natomiast dźwięki z boku będą tłumione.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym przód i tył.
To jest test mikrofonu ECM-M1, do którego mówię z boku i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym przód i tył.
To jest test mikrofonu ECM-M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym przód i tył.
Kolejne ustawienie jest bardzo podobne, bo jest to ustawienie superkierunkowe przód i tył, jednak nagrywają się one niezależnie na Osobne kanały i możemy wtedy je zmiksować już w postprodukcji.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym, przód i tył, gdzie obie ścieżki nagrywają się niezależnie od siebie.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z boku i mikrofon jest ustawiony w trybie superkierunkowym przód i tył, gdzie obie ścieżki nagrywają się na niezależne kanały.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie superkierunkowym przód i tył, gdzie obie ścieżki nagrywają się na dwa niezależne kanały.
Kolejną charakterystyką jest charakterystyka stereofoniczna, która pozwoli nam na nagrywanie dźwięku w stereo i będzie tutaj nagrywany lewy i prawy kanał i na lewym kanale i na prawym kanale będzie nagrywany osobny dźwięk.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z przodu, jest on ustawiony w trybie stereo. To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z boku, jest on ustawiony w trybie stereo. To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie stereo.
I ostatnim ustawieniem jest możliwość nagrywania w charakterystyce ultrakierunkowej, czyli takiej, która nagrywa z przodu mikrofonu w kącie 30 stopni, czyli bardzo nakierowane na przód mikrofonu. Natomiast będzie tłumić wszystkie dźwięki, które nie są w polu mikrofonu w 30 stopniach na wprost niego, czyli z boku i z tyłu mikrofonu.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z przodu i jest on ustawiony w trybie ultrakierunkowym.
To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z boku i jest on ustawiony w trybie ultrakierunkowym. To jest test mikrofonu ECM M1, kiedy mówię do niego z tyłu i jest on ustawiony w trybie ultrakierunkowym. Mamy tutaj też konstrukcję antywibracyjną, która pozwoli nam na wytłumienie jakichkolwiek dźwięków, jeśli chodzi o używanie aparatu w rękach lub też przy vlogowaniu.
To jest test vlogowania z mikrofonem ECM M1.
Mikrofon ten jest naprawdę mały i lekki, ma wymiary 40 mm na 72,2 mm na 64,4 mm i waży 65 gramów. W zestawie dostajemy też osłonę przeciwwiatrową, która zredukuje ewentualne powiewy wiatru. Mamy tu też możliwość ustawienia w aparacie nagrywania czterokanałowego, które pozwoli nam na nagranie dźwięku w wybranej przez nas charakterystyce na pierwsze dwa kanały. Natomiast trzeci kanał nagrywa dźwięk w trybie wielokierunkowym, tak samo jak czwarty, tyle że czwarty obniża nam dodatkowo ten dźwięk o 20 dB, więc jeśli nasze audio zostanie nagrane w jakimś przypadku za głośno, to mamy tą dodatkową ścieżkę, która pozwoli nam na zredukowanie tej głośności o 20 dB. W przypadku nagrywania na dwa kanały możemy też wybrać nagrywanie 24 bit lub 16 bit i 24 bit będzie tu lepszą opcją, jeśli chcemy mieć większą możliwość przy ewentualnej obróbce dźwięku. Teraz powiem o innych ustawieniach, które możemy zmienić na podstawie ECM M1, natomiast pokażę Wam też, jak je zmienić w innych mikrofonach Sony. Mamy tu pokrętło zmiany trybów, które już wcześniej omówiłem i ma ono też na środku przycisk blokujący je w danym trybie. Natomiast w B10 lub B1M zamiast pokrętła mamy przełącznik. Kolejnym przełącznikiem jest analog versus digital. Pozwoli nam na przełączenie, jaki sygnał chcemy wysłać do aparatu. Ustawienie analog będzie działało ze starszymi aparatami Sony, które nie obsługują cyfrowego wejścia, natomiast cyfrowe, czyli digital, będzie działało ze wszystkimi nowymi aparatami, które obsługują cyfrowy sygnał przesyłany przez interfejs MIC. Kolejnym przełącznikiem jest przełącznik level i mamy tu możliwość przełączenia w auto lub manual. Ustawienie auto sprawi, że aparat automatycznie będzie ustawiał głośność nagrywanego dźwięku, natomiast ustawienie manual da nam możliwość zmiany ustawienia poziomu głośności manualnie za pomocą pokrętła, które mamy na aparacie i daje nam ono możliwość ustawienia od 0 do 10, gdzie 0 to najciszej, a 10 to najgłośniej. Przełącznik ATT daje nam możliwość obniżenia czułości mikrofonu. Przy ustawieniu 0 jest to standardowa czułość i mamy tutaj też możliwość minus 10 dB i minus 20 dB, czyli jeśli będziemy nagrywać jakieś bardzo głośne dźwięki, to będziemy chcieli obniżyć ten poziom głośności o te 10 czy 20 dB i możemy to zrobić za pomocą tego przełącznika. Przełącznik filtr daje nam możliwość ustawienia, czy chcemy użyć cyfrowego filtra zakłóceń z tła, ustawienie NC lub filtra dolnozaporowego, który będzie tłumić dźwięki o niskich częstotliwościach, lub możemy go też wyłączyć. W przypadku mikrofonów W2BT oraz G1 możemy podłączyć je dodatkowo przy pomocy kabla i dzięki temu aparat pozwoli nam na ustawienie poziomu nagrywanego dźwięku. W menu aparatu to samo ustawienie możemy zmienić w przypadku używania mikrofonu krawatowego LV1. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Was przydatne. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć.